Dzień dobry, witajcie moi kochani, jest niedziela, godzina 9 rano, będziemy oglądali bardzo ciekawy samochód. BMW. Jak zawsze w sumie u mnie na kanale samochody BMW, więc dzisiaj też będzie BMW, ale dzisiaj troszeczkę będzie o historii BMW, ponieważ samochód nie jest pierwszej świeżości. Ostatnio wrzuciłem shorta na YouTubie, wrzuciłem TikToka, rolkę na Facebooku i Instagramie z 5 bardzo ciekawymi samochodami i żebyście Wy wybrali, który z tych samochodów jest największą legendą. Oczywiście według mnie każdy z tych samochodów jest legendą na swój sposób, a z samochodów, które tam były, to było Renault Clio V6, dwójka V6, czyli z centralnie umieszczonym silnikiem z tyłu za przednimi fotelami. Było Audi RS2, pomyliłem się w filmie, powiedziałem S2, aczkolwiek chodziło o RS2, jest to Audi, które wygląda jak Audi 80 w wersji Avant Kombi, aczkolwiek tamten samochód w pełni seryjny z seryjną mocą, bo o to najbardziej pytaliście. Lancia Delta HF Integrale i Ford Escort Cosworth w kolorze czerwonym, piękny samochód. Na samym końcu pokazałem BMW M5 E34. Bardzo dużo komentarzy było o tym, że ten samochód jednak jest najlepszy. Najlepszą legendą, największą i najlepszy samochód, jaki w ogóle wyszedł w historii motoryzacji. Nie wiem, czy to troszeczkę nie są jakieś słowa na wyrost, bo BMW M5 E34 to bardzo ciekawy samochód, ale uważam, że na świecie było też dużo fajnych innych samochodów. A więc teraz w komentarzach, słuchajcie, piszcie szybciutko, które według Was, który samochód jest największą historią, jeżeli chodzi o motoryzację światową w ostatnim, przyjmijmy, nie wiem, 30, 40 czy może nawet 50-leciu, który z samochodów jest najlepszą legendą. Nie muszą być samochody te, które były tutaj wymienione, mogą być całkowicie inne. A te samochody, o których mówiłem tu właśnie przed chwilą, wyglądają w ten sposób. Damy szybko tutaj na tym stoisku ciekawy samochód. Renault Clio V6 z centralnie umieszczonym silnikiem z tyłu. Tych samochodów już praktycznie nie ma. Oryginalne Audi S2 bez żadnego tuningu, z seryjną mocą. Podobno Lancia Delta Integrale. No to już powiem Wam HF Integrale, czyli klasyka rajdowa i obok również klasyka rajdowa, czyli Ford Escort Cosworth. Powiem Wam, że w sumie wszystkich tych samochodów, które tutaj teraz widzę, to praktycznie już kompletnie nie ma. I na samym końcu BMW M5 E34. Tylko że czy to jest przedlift, czy polift, już idziemy zobaczyć z przodu. Po nerce jednak nie zgadnę, więc tutaj pod maską może być 3.6 albo 3.8, 315 albo 340 koni. Który z tych samochodów wybieracie, bo tak naprawdę każdy fajny. Tak więc słuchajcie, bardzo dużo komentarzy na temat BMW E34 M5, że to naprawdę super fajny samochód. Dlatego też zaraz po tym filmie postanowiłem załatwić Wam taki samochód i stoi właśnie za mną. BMW E34 M5, tutaj akurat mamy z roku 90, samochody produkowane od 8.8 do 9.5, 9.4 i 9.5 po ostatnim liftingu, ponieważ tam w komentarzach doszukiwaliście się, dlaczego w filmie powiedziałem, że po przednim grillu nie mogę rozpoznać, czy to jest polift, czy przedlift. Chodziło mi akurat w filmie bardziej o silnik, ponieważ w tych samochodach dwa silniki, pojemność 3.6 i 3.8, silniki sześciocylindrowe, rzędowe, jak to zawsze bywa W prawilnych samochodach BMW. Jeżeli chodzi o przedliftowe, to 3.6 miało 315 koni, poliftowe 3.8 miało 340 koni i właśnie dlatego powiedziałem, że nie jestem pewny, z którego roku jest samochód, czy jest przedliftowy, czy poliftowy. Z tego względu, że do 94, do 93 roku można przyznać, że samochód miał taki wąski grill. Bardzo dużo ludzi myli, że BMW E34 po lifcie miało szeroki grill. Po pierwszym lifcie miało taki sam, taki mały. Po drugim lifcie w 94, 95 roku, czyli ostatnie 2 lata produkcji, wychodziły na szerokim grillu, one troszeczkę się różniły, aczkolwiek V8 540 miały szeroki grill zawsze. A więc słuchajcie, idziemy sobie oglądać ten samochód. Tutaj akurat trafił nam się, tak jak powiedziałem, samochód z roku 90 i tutaj jeszcze mamy całkowicie samochód przed liftem, ponieważ pierwszy lift w 91 roku i tak naprawdę, jeżeli chodzi o BMW M5, obejmował silnik. Od samego początku, jeżeli chodzi o BMW M5, tutaj akurat w tym przypadku dobrze by było nazywać to M-Power, z tego względu, że ten M-Power tam jest właśnie bardzo ładnie napisany na silniku. Na samym początku były właśnie silniki 3.6 315 koni. W 91 roku zwiększyli pojemność i zwiększyli moc, a to tylko dlatego, że Mercedes wprowadził w 91 roku wersję E500, czyli bardzo szybką V8 o mocy 326 koni i BMW nie mogło zostać w tyle. Musiało po prostu być lepsze. Poza tym w tamtych czasach BMW M5 okrzyknięte najszybszym samochodem, najszybszym sedanem, jednym z najszybszych sedanów na świecie. Wydaje mi się, że nie miał zbyt dużo konkurencji, bo lata, koniec 80., początek 90., no to niestety motoryzacja jeszcze była taka, słuchajcie, raczkująca, aczkolwiek wtedy uważam, że wychodziły najfajniejsze samochody, ponieważ w samochodach takich jak ten najlepiej odczuwało się moc. W tym momencie mamy bardzo dużo szybkich, bardzo nawet szybkich samochodów i w większości te samochody są naprawdę szybkie, bo to BMW przyspiesza do setki od 0 do 100 w 6 sekund, to teraz 6 sekund to jest taki, słuchajcie, czas, że dobry diesel tak zrobi. Tak naprawdę dobry, mocny diesel zrobi ten czas i ten samochód w tym momencie nie będzie jednym z najszybszych samochodów, aczkolwiek została po nim bardzo dobra historia. Piszcie oczywiście, jak Wam się ten samochód podoba i czy też właśnie uważacie, że to jest najlepszy samochód, jeżeli chodzi o historię motoryzacji i czy to jest legenda motoryzacji, bo tak bardzo dużo ludzi zawsze pisze. I zwróćcie uwagę, że jak na E34 w wersji M5, to oprócz tego emblematu, który jest tutaj z tej strony, troszeczkę zmienionego zderzaka pod spodem tego splittera pod zderzakiem, oczywiście innych felg, listwy progowej w kolorze szarym, ponieważ ona troszeczkę się różni od reszty samochodu. Tutaj delikatnie zmienionego tylnego zderzaka, podwójnego wydechu, emblematu M5, którego oczywiście nie musiało być, bo wtedy można było sobie całkowicie zamówić samochód typu clean look i nie było żadnego znaczka, było po prostu tylko BMW i żadnego innego oznaczenia, jeżeli chodzi o silnik. To tutaj oprócz wyposażenia, dobrego i fajnego wyposażenia, to ten samochód praktycznie w ogóle nie różni się od normalnej, zwykłej piątki. Jeszcze w czasie tego pierwszego liftingu zmieniły się lusterka. Na początku produkcji te lusterka takie małe, węższe, potem były troszeczkę szersze, bardziej takie opływowe. Oczywiście mogliśmy zamawiać w BMW M5 E34 lusterka, które były bardzo podobne do lusterek w BMW E36 M3, takie na podwójnych pałąkach, takie łezki, tylko że one się nie zamieniały. Wyglądały bardzo podobnie, aczkolwiek z piątki do trójki i z trójki do piątki nie dało się założyć. Te lusterka potem Wkroczyły na wszystkie serwisy sprzedażowe jako lusterka tuningowe i takie lusterka mogliście znaleźć najczęściej w Golfach czy w jakichś innych samochodach, ponieważ ładny design w tamtych czasach spodobał się praktycznie każdemu domorosłemu tunerowi i te lusterka były praktycznie w każdych samochodach. A o jakich lusterkach mówię, to za chwileczkę Wam tu wkleję, bo najczęściej stosowane w samochodach z grupy Volkswagena. Nie wiem czemu. Tutaj oczywiście jeszcze w samochodzie pomarańczowy migacz. Pamiętam lata 90., kiedy te migacze zmieniało się na białe i to taki był wtedy tuning. W tym momencie to wszystko wraca. Ktoś, kto ma biały, wymienia z powrotem na pomarańczowy, bo nawet jak zerkniemy z tyłu, to zobaczcie, że to naprawdę fajnie wygląda i to jest taki właśnie fajny, fajny klimat, jeżeli chodzi o BMW M5. Tu jeszcze taka blenda pod rejestracją, czyli to bywały samochody, gdzie to było w kolorze czerwonym, czyli to była taka jak gdyby światło, identycznie takie samo jak to. Tutaj dookoła samochodu, tutaj mamy samochód na żółtej tablicy, czyli samochód zabytkowy i 88M. Wydaje mi się, że tutaj sobie właściciel dobrał, że od 88 roku te samochody wychodziły i jest to M. Ale oczywiście też mogę się mylić i to może całkowicie co innego oznaczać. Jeżeli chodzi o ciekawostki modelu M5, to na pewno ciekawostką są felgi w tym samochodzie, ponieważ wychodziły najczęściej dwa rodzaje, dwa modele felg. To jest styl 20, wychodził jeszcze styl 21. Te felgi na pierwszy rzut oka nie wyglądają zbyt dobrze, ale kiedy dzisiaj miałbym konfigurować swoje BMW M5, to na 100% wybrałbym te felgi. Według mnie wyglądają najfajniej, najlepiej, jeżeli właśnie chodzi też o tamte czasy. Te felgi to nie są takie zwykłe felgi, które teraz oglądacie, wyglądają trochę jak kołpaki, ponieważ są bardzo specyficzne. Pierwsza sprawa jest taka, że to są tylko siedemnastki i tutaj wcale nie potrzeba nic więcej. Druga sprawa jest taka, że te felgi wypadałoby jakoś zakręcić do samochodu. Najczęściej w samochodach z takimi felgami czy kołpakami, z czymkolwiek, macie tutaj takie wkładki jako dekielki. Gdzieś tutaj jest zawsze takie miejsce, gdzie wkładamy sobie jakiś tam haczyk czy śrubokręcik, żeby to otworzyć. Tutaj niestety tego nie ma. Poza tym te felgi, czyli styl 20 i styl 21, to felgi kute trzyczęściowe. Ale jak to? Tam pod spodem główna felga, czyli to, co mamy tam dookoła i to, co jest tam z tyłu, jest to felga kuta pięcioramienna. Na tą chwilę tego kompletnie nie widać, ponieważ jest to przykryte takim kołpakiem. Tego kołpaka stąd nie da się ściągnąć, aczkolwiek on jest demontowywalny. Jak zobaczycie z bliska, to to wszystko wygląda jak wiatrak. A zrobili to tylko dlatego i ma to na celu jako wyciąganie ciepłego powietrza z tarcz hamulcowych. Jak teraz się przypatrzymy, to tam pod spodem, proszę ja Was, tam jest ramię felgi, tutaj też jest ramię felgi. I teraz, jak to zdemontować i jak dojść do tych śrub? Żeby wejść tam do środka, robimy taki myk, czyli wciskamy logo BMW. No i teraz przyznaj się, że nie wiedziałeś. Po czym zabieramy sobie dekielek i pod spodem pojawiają nam się śruby i w tym momencie dokładnie widać, gdzie jest felga. Felga jest tu, tu, tu jest ramię, tu jest ramię. To jest pięcioramienna felga, a to jest przykręcone do tej felgi od tamtej strony.
Wiedziałeś o tym?
Nie.
Szok?
No.
No widzicie, czyli ciekawostka. Za każdym razem, kiedy mówię Wam, że coś będzie ciekawostką, to jest ciekawostką. Ja teraz postaram się tutaj Wam wkleić zdjęcie, jak te felgi wyglądają rozmontowane. Te felgi są w tym momencie bardzo drogie, praktycznie w ogóle niedostępne, a Styl 21 to jest to taka turbina pięcioramienna, też bardzo piękna felga, bardzo często występująca w BMW 540 z V8 pod maską. Napiszcie teraz w komentarzu, czy była to ciekawostka, czy to jest po prostu coś wymyślone, co wymyśliłem i nazwałem ciekawostką.
Nie spodziewałem się, że się ten dekielek wciska, kurwa, szok.
No właśnie, teraz podchodzisz do felgi i proszę pana, jestem wulkanizatorem i chcę to ściągnąć.
Zajebiście. Mhm.
Jak to zrobić?
No, no. Dobra, mnie nie spodziewał się.
Czyli była ciekawostka. Teraz słuchajcie, szukamy jakiejś następnej ciekawostki. Następną ciekawostką na pewno jest silnik 3.6 i 3.8. Za chwileczkę zapytamy Łukasza, czy rozróżniłby te silniki, ponieważ one wizualnie wyglądają praktycznie tak samo. No i ciekawostka oczywiście jest taka, że w tych samochodach, jeszcze w tym modelu, jako ostatnim modelu serii 5, maskę otwieramy pod wiatr. Czyli tak jak w starych rekinach, a ten samochód już nie wygląda jak rekin. Z tego względu, że tu jest bardzo nowoczesny, już nie ma takiej tej bardzo wystającej maski do przodu. Jakby ktoś nie wiedział, jak wyglądał rekin i o co chodzi z tą maską, no to właśnie tak było, że ta maska była taka bardzo szpiczasta do przodu, no bo to jest pierwsza siódemka. We wcześniejszej piątce w E28 było tak praktycznie tak samo jak tam, też taki bardzo szpiczasty samochód do przodu. Otwierała się maska też pod wiatr, można to porównać z naszym polskim dużym Fiatem, a ja Wam zaprezentuję, jak się to robi. Otwieramy maskę, przesuwamy ją do przodu, wysuwamy tutaj z rolek i otwieramy maskę do góry. W ten sposób mamy dostęp do silnika. I tak sobie ostatnio myślałem, dlaczego oni zmienili maski otwierane właśnie w ten sposób, jeżeli od samego początku zawsze było tak i według nich było dobrze. Wydaje mi się, że dostęp do silnika jest lepszy, kiedy maska jest otwierana w ten sposób i patrząc tutaj po wszystkich mechanizmach, które musiały być użyte do tego, żeby ta maska się tak otwierała, dodatkowo tutaj jeszcze te rolki, tutaj jeszcze prowadnice do rolek, to zastąpienie tego rozwiązania dwoma zawiasami, amortyzatorkami i po prostu dwoma zamkami, ryglami tutaj do przodu, wydaje mi się, że jest dużo łatwiejsze. Jeżeli wiecie, dlaczego tak się stało, to napiszcie w komentarzu. Ja obstawiam i zgaduję, że to właśnie w ten sposób. I teraz po otwarciu maski pokazuje nam się silnik, oczywiście ze znaczkiem M. No i oczywiście, co bardzo ważne, z napisem M-Power. Silniki M-Power z oznaczeniem oczywiście wszystkie silniki w BMW, jakie mieliście do tej pory, tam wszystkie były M50, M52 i wszystkie wcześniejsze M10, M30. To tutaj, jeżeli chodzi o BMW M-Power, silniki zaczynają się z literką S. Tutaj akurat silnik S36, ponieważ jest to przedliw o pojemności 3,6 litra. No i charakterystyczne mechaniczne przepustnice, czyli każdy cylinder ma osobną przepustnicę, osobny gardziel, jak tutaj widzicie, to wszystko jest rozwiązane za pomocą tych wszystkich cięgiełek. Jedno pociąga, drugie pociąga następne, następne pociąga następne. I to jest bardzo ważne, żeby do tych wszystkich gardzieli te wszystkie przepustnice chodziły idealnie równo, wtedy ten silnik będzie pracował idealnie. Każde podciśnienia, każde rzeczy muszą być szczelne, sprawne. Jak widzicie, zaworki podciśnienia tutaj na podciśnieniu pracuje tutaj ten zawór. Jeszcze w tamtych czasach wszystko sterowane mechanicznie na linkę, tak żeby to wszystko pięknie pracowało i samochód był sprawny, to to wszystko musi być full idealnie. I słuchajcie, te przepustnice Są stosowane praktycznie do niedawna. BMW E46 M-Power to miało nawet E60 V10 też ma przepustnicę, E90 z V8 też ma te przepustnice, E39 z V8 też ma te przepustnice. Po prostu to nie dosyć, że dobrze działa, dobrze funkcjonuje w tych silnikach, to po prostu przepięknie wygląda. I teraz ciekawostka, jeżeli chodzi o te silniki. Jak na pierwszy rzut oka rozpoznać 3.6 i 3.8, jeżeli one na pierwszy rzut oka, jeżeli się nie znasz, wyglądają praktycznie identycznie tak samo. Pokazuję i objaśniam. To jest silnik 3.6 i na pierwszy rzut oka wygląda w ten sposób. Na samym początku w tym miejscu mamy aparat zapłonowy i z aparatu zapłonowego mamy wypuszczone kable do wszystkich sześciu świec. Tutaj wychodzi jeden kabelek do cewki. W silniku 3.8, czyli w silniku poliftowym, mamy każdą cewkę z osobna i nie mamy już tego aparatu zapłonowego. Czyli po prostu bardziej nowoczesny silnik. Więcej powietrza, więcej pojemności, więcej mocy, szybciej jedzie. No i więcej pali. Te samochody palą dużo, im więcej wciskasz gazu, tym więcej pali. Także tutaj nie ma co ukrywać, ale frajda jest z tego względu, że te 315 koni w polifcie 340 przenoszone jest na tylne koła za pomocą wału napędowego. W tym samochodzie jest tylko ABS, nie ma ESP. Jeszcze wtedy nie było. Pierwsze ESP, chyba z tego co pamiętam, to Mercedes S-klasy W140 w 95 chyba roku, czy 4, 5 chyba. I to jeszcze w wersji coupé, czyli w seku, albo po prostu w SC. Jeszcze wtedy tutaj W34 ESP nie było. Tutaj po prostu kierowca odpowiadał za to, co się dzieje i przy takiej mocy w tamtych czasach to naprawdę było trudne. Ja dzisiaj stwierdzam, że tak jak powiedziałem na samym początku, jest dużo szybszych, mocniejszych samochodów, nawet powiedziałbym dużo szybszych, tylko że teraz jest dużo takich systemów, które pomagają kierowcy utrzymać się na pasie ruchu. No w tym samochodzie trzeba było umieć jeździć, a maskę zamyka się w ten sposób. Zamknięte i do dnia dzisiejszego jeszcze działa, a minęły już 33 lata. Chodźcie jeszcze sekundka, zaglądniemy do środka. Z tego względu, że tak jak Wam powiedziałem, BMW M5 przeważnie zawsze z bardzo dobrym wyposażeniem, bo jak wiemy, zwykłe 34, zwykłe piątki bywały naprawdę bardzo ubogie. Dawniej bardzo często można było spotkać samochód z fajnym silnikiem i z zerowym wyposażeniem, czyli szyby na korbę, na przykład Korbotronik. Zapomnijmy o klimatyzacji, jakichś poduszkach powietrznych, jakichś takich rzeczach, w ogóle nie, nic nie było, wspomaganie kierownicy, tylko lewarek do zmiany biegów. No, albo mogliście spotkać samochód z jakimś małym silnikiem, słabym silnikiem, ale na przykład fajnie wyposażoną. To tutaj w M5 jest praktycznie wszystko. Jest skóra, jest elektryka, jest wszystko to, co potrzebujemy. W M5 mogliśmy mieć sportowe fotele materiałowe, bo to ważne, prawdopodobnie ktoś by tam chciał pytać. A jeżeli chodzi o wyposażenie tej piątki, wyposażone jest naprawdę bardzo dobrze. Tutaj na progach mamy listwy ze znaczkiem M5, skórzane sportowe fotele, to są praktycznie jak komfortowe fotele w E60 czy w nowszych modelach. Jedyne, czego tutaj nie ma, to się po prostu nie łamią tutaj w połowie, a tak to cała reszta, wszystko dokładnie jest. Tutaj macie wszystkie, całe sterowanie elektryczne, tutaj macie pamięć dla trzech kierowców. Tutaj nawet mamy guziczek do wysuwania tej części na podudzia, czyli nawet tego nie wysuwamy rękami. Fotele, jak widzicie, po 33 latach są naprawdę w idealnej kondycji. Tutaj troszeczkę tylko przetarte. Zaraz Wam pokażę, jaki jest przebieg w samochodzie.
Ale jeżeli chodzi o wnętrze, naprawdę na tamte czasy jest wykonany tip-top, ponieważ cały czas pamiętajmy, bierzmy pod uwagę, że my u nas w Polsce mieliśmy dużego Fiata, Malucha i Poloneza. No to tutaj się jednak troszeczkę różniło. Ale też od razu muszę wyjaśnić, że na przykład francuskie samochody, szczególnie w wersji Baccara, czyli tą skórą taką w kwadraty, one też były przepięknie wyposażone i na przykład francuskie samochody z welurową tapicerką były przefenomenalne i to jeszcze nawet w latach 70. Tutaj jeżeli chodzi o tapicerkę, to tutaj mamy skórę od góry do dołu. Oczywiście ta tapicerka już ma swoje lata, więc w niektórych miejscach może odchodzić. Tutaj mamy obszytą tą rączkę w skórze. Oczywiście tutaj macie też nitkę, tutaj skóra, wszędzie dookoła to jest obszyte skórą. To jest obszyte skórą do samego końca, do samego dołu. Także tutaj nie ma żadnych półśrodków. I najfajniejszą rzeczą, to oczywiście muszę Wam pokazać i musicie to usłyszeć, to zobaczcie, posłuchajcie, jak tutaj zamykają się drzwi. Proszę jeszcze raz. No co tutaj dużo mówić, słuchajcie, dzisiaj na przykład w BMW nowej piątce, może być nawet F10, drzwi zamykają się fajnie, ponieważ są lekkie, ale już tego dźwięku, tego takiego głuchego uderzenia nie ma, już tak jest troszeczkę, troszeczkę gorzej, a samochody mają maksymalnie 10 lat. A wchodząc dalej, skórzana trójramienna kierownica ze znaczkiem M, zegary oczywiście ze znaczkiem M, tutaj nieśmiertelny, jeżeli chodzi o design. Tutaj akurat w normalnych, zwykłych samochodach był ekonomizer, tutaj znikało paliwo. Tutaj mamy temperaturę oleju, wskaźnik zbiornika paliwa 90 litrów, bardzo szybko schodzi. Wskaźnik temperatury silnika, bardzo ważne w tamtych czasach w BMW. BMW dawniej się troszeczkę przegrzewały z tego względu, że normalne, zwykłe samochody miały chłodzenie wiatraka wiskozą, często była niesprawna, ludzie po prostu przegrzewali silniki i były tam bardzo często problemy. Deska rozdzielcza, jeżeli chodzi o tyle lat, naprawdę tutaj wszystko pięknie spasowane, nic nie trzeszczy, nic nie stuka, nie puka. Radio, tutaj macie pełny komputer, no i oczywiście klimatyzacja. Tak jak powiedziałem, w innych modelach, takich bardziej prostych, kompletnie tutaj nic nie było, tylko gałki takie do przekręcania ciepło-zimno. Tutaj mamy popielniczkę, schowek, że możemy wrzucać jakiś telefon. Wtedy jeszcze telefonów nie było, więc można było prawdopodobnie wykorzystywać na papierosy. Tutaj na jakąś zapalniczkę, na jakieś drobne rzeczy. Skrzynia biegów manualna i w BMW M5 E34 M-Power wychodziły tylko skrzynie manualne, 5- i 6-biegowe pod koniec produkcji. Ta 6-biegowa to jest ta, co potem była w E39. To jest ta, która potem była w siódemce z V8. Czasami zdarzało się z manualem i to jest ta sama skrzynia, którą potem wszyscy chcieliście adoptować właśnie z tymi V8 do swoich driftowozów, ponieważ ta sześciobiegowa skrzynia ogólnie jako skrzynia niezniszczalna jeździ do dzisiaj i jest bardzo droga. Ale zwróćcie uwagę na bardzo ważną rzecz. Tutaj deska rozdzielcza, łącznie tutaj z tym, jest obszywana skórą do samego końca wszędzie, dokładnie wszędzie i tutaj nikt tego nie obszywał sam. To jest obszycie Seryjne. 4 elektryczne szyby, obszyta skórą dźwignia hamulca ręcznego. No powiem Wam, że było dobrze. Ale oczywiście idziemy sprawdzić za chwileczkę, ile jest miejsca z tyłu, bo to jest wersja czteromiejscowa. Bardzo często bywały takie wersje, aczkolwiek bywały też pięciomiejscowe. I teraz jest pytanie, których było więcej? Nie mam pojęcia. Oczywiście jak idziemy do tyłu, to jeszcze następna ciekawostka, że BMW E34 M5 wychodziło w wersji Touring, czyli w wersji kombi. 891 sztuk na świecie. Bardzo fajny, rzadki rarytas i wychodził od 91 roku, czyli po pierwszym lifcie. Fajne auto. E34 jeździło na taksówce w latach 90. i czy tutaj jest dużo miejsca? Jak na tamte czasy wystarczająco dużo, teraz tak troszeczkę można porównać do trójki, bo też tak wygląda. Listwa z napisem M5 i tylne fotele, musicie zwrócić uwagę, że to są tak bardzo wycięte. Tutaj ta gąbka jest tak bardzo tutaj wycięta, że to jest taki fotel jak gdyby fotel przedni, tylko przełożony dla pasażera z tyłu. I tutaj w tym przypadku są dwa takie fotele, ponieważ tutaj na środku mamy taki duży, gruby podłokietnik. No i tutaj nikt nie może na środku siedzieć, samochód jest czteromiejscowy, oczywiście są nawiewy na tylną przestrzeń pasażerską. Wsiada się wygodnie, jak do każdego BMW, siedzi się nisko, siedzi się mega wygodnie, jak w każdziusieńkim BMW. Do którego BMW serii trzeciej, piątej czy siódmej nie wsiądziesz, zawsze siedzi wygodnie. W X-ach potem już troszeczkę tak jest ciuteńkę inaczej, aczkolwiek jeżeli ktoś powie, że w BMW z tyłu mu się siedzi niewygodnie, to Was na 100% kłamie, bo w każdym BMW jest bardzo fajnie wyprofilowane to siedzisko i bardzo dobrze się siedzi. Jeżeli chodzi o przestrzeń przed kolanami, zostało kilka centymetrów. Tutaj fotel taki płaski, też skórzane tu obicie z tyłu, nie plastikowe. I dzisiaj mogę stwierdzić, że mogłoby być troszkę więcej miejsca, ale te 30 lat temu, kiedy te samochody jeździły po naszych drogach, to naprawdę, te, uwierzcie mi, to były wielkie samochody. Jeżeli chodzi o miejsce, to było go tutaj dużo. Teraz mamy samochody w wersjach long z przedłużonym nadwoziem, albo na przykład samochody typu GT, 5GT, 3GT, 6GT, gdzie mają bardzo dużo miejsca z tyłu. Jest bardzo dużo takich udziwnionych samochodów jak Opel Signum, który ma bardzo dużo miejsca dla ludzi siedzących z tyłu. Na przykład pierwszy Lexus RX jako SUV, który ma suwane tylne fotele. Nie każdy o tym wie, żeby powiększyć miejsce dla pasażerów, to tutaj, jeżeli chodzi o lata 80., 90., piątka była dużym samochodem, no i wtedy było wystarczająco dobrze. Teraz jest tak średnio. Wtedy pamiętam, duży Fiat też był dużym samochodem, a teraz jak patrzę na dużego Fiata, to wsiadam do środka, to z tyłu ja sam, może ktoś jakby siadł z tyłu, nikt więcej się nie zmieści, a wtedy rodziny 5-6 osobowe jeździły, no tak, jeździły nad morze i na wakacje. Nawet sześcio. Dawniej się jeździło troszkę więcej osób i jakoś tak chyba było wolno, albo nikt na to nie zwracał uwagi. Oczywiście z tyłu też tutaj skórzana tapicerka od samej góry do samego dołu, elektryczne szyby, popielniczka nieużywana. Także słuchajcie, jeżeli podobało wam się to BMW E34, piszcie w komentarzu, czy uważacie, że to jest naprawdę samochód legenda. A jeżeli byście chcieli kiedyś film z jazdy takim samochodem, też piszcie w komentarzu, spróbuję coś specjalnie dla Was załatwić, żeby pokazać, jak ten samochód jeździ, jak ten samochód przyspiesza, jaki ma dźwięk z wydechu. Także nie chcę dzisiaj zanudzać, żeby ten film też nie trwał znowu 30 czy 40 minut. Próbuję mówić szybko, żeby te filmy się oglądało w miarę szybko i żeby się nie nudziły. Tak więc piszcie w komentarzu, czy Wam się podobało.
I co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. A na sam koniec Wam jeszcze powiem jedną rzecz, ponieważ ostatnio na moim Instagramie Leszko Moto TV, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to oczywiście wpadaj na ten Instagram. Pokazywałem Wam w relacjach, że we wrześniu coś się u mnie wydarzy, coś się zmieni i powiem Wam o jakiejś nowości. To właśnie powiem Wam dzisiaj pierwszy raz, że we wrześniu tutaj w Krakowie otwieram pierwszy oddział Ameryka Cars, jeżeli chodzi o południową Polskę. Ameryka Cars to firma, która sprowadza samochody z Ameryki. Jeżeli będziecie chcieli kupić właśnie takie na przykład BMW E34, które bardzo ciężko kupić u nas w Europie. Jeżeli sobie odpalicie Otomoto, tam są chyba 3 czy 4 samochody w całej Polsce, są bardzo drogie, jeżeli chodzi o rynek, czyli Mobile DE, rynek europejski. Jest tych samochodów kilka, ceny są mniej więcej od 100-120 tysięcy wzwyż. W Ameryce zdarza się czasami tak, że możemy coś jeszcze wybrać i możemy znaleźć kilka ciekawych samochodów i niekoniecznie one muszą być uszkodzone. Tak więc jeżeli byłbyś zainteresowany zakupem takiego modelu BMW E34 M5 lub jakiegokolwiek innego, może to być E60 M5, czy może to być E39 M5, czy może to być 6 E63 M6, czy jakikolwiek inny samochód, możesz dać znać, możesz do nas zadzwonić, coś możemy specjalnie dla Ciebie poszukać, bo naprawdę tamten rynek jest taki duży i tamtych samochodów było tak dużo, że naprawdę tam jeszcze możemy coś znaleźć w bardzo przystępnej cenie. Oczywiście, że mogłyby też być uszkodzone, tylko to wtedy jest Wasz wybór. Chcę uszkodzoną delikatnie, mocniej lub kompletnie nieuszkodzoną i wtedy szukamy takiego, takiego lub takiego. Więc słuchajcie, kontakt będzie oczywiście w opisie tego filmu. A jeżeli chodzi o oddział Ameryka Cars Kraków i pierwszy serwis Leszko Moto TV, to powiem Wam jeszcze w następnych odcinkach. Tak więc słuchajcie, jeszcze raz, jeżeli Ci się podobało, łapeczka w górę, subskrypcję i napisz koniecznie w komentarzu, co chciałbyś więcej wiedzieć na przykład o takim samochodzie i koniecznie napiszcie, które wybieracie te samochody, jeżeli chodzi o legendy motoryzacyjne. A ja spróbuję właśnie takie legendy znaleźć specjalnie dla Was w następnych odcinkach. Tak więc do następnego odcinka. Pa, pa.